Witamy na kanale Promotheus Polska.
Zuru Smashers Swarm Heroes Gorilla kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lego City pościg na motocyklu policyjnym kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lego Technic Fast and Furious Toyota Supra M K cztery kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Colorino kalendarz adwentowy kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pad edukacyjny Wesoła Farma kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pianino dla dzieci kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kidland znak zarejestrowania przytulanka z lampką L E D ośmiornica, żółw kosztuje czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pluszak Krzyl od Kidland znak zarejestrowania kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tablica stojąca Kidland znak zarejestrowania jest dostępna w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kidland kuchnia kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kidland znak zarejestrowania kasa do zabawy plastikowa kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kidland znak zarejestrowania Parkside narzędzia drewniane różne rodzaje kosztują dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Projekt Moda kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. Barbie Travel Chelsea za pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Psi Patrol Patrolowiec kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych.
Samochód zdalnie sterowany Diki Toys kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mały konstruktor dziesięć w jednym kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kidland znak zarejestrowania Dinozaur Szyl kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Interdruk Puzzle Tuba kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Interdruk Puzzle Box za dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Puzzle Kidland znak zarejestrowania kosztują dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Puzzle Trefl kosztują czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Super Mario jest dostępny w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ravensburger Gravitrax Junior kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Gra planszowa Rush Hour jest dostępna w cenie pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Gra planszowa Monopoly Classic od Hasbro kosztuje sto dziewięć złotych. Minecraft Pamiętnik z magicznym długopisem kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Disney Magnesy D I kosztują szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Książka kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Książka kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tracer Powerbank Blaze trzy tysiące miliamperogodzin kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych. Duracell baterie Basic A kosztuje dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ravensburger La Cucaracha gra familijna kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.